Jesteś trzecia. Drugi wyścig jest ważniejszy, także jesteś na pudle.
O Jezus, o.
Jak było?
Dajcie mi chwilę.
No ale wyścig był troszkę emocjonujący. Błotnik w błotnik. Błotnik w błotnik.
Serdecznie zapraszamy. Siedmiolatka chyba. Brawo, brawo, ogromne gratulacje, zobaczcie to wzruszenie. No i tutaj już pan sołtys rajkowy Jan Krajnik wędruje do Antosi Rogalskiej. Ona bardzo walecznie walczyła z Zuzą Lewandowską, ale niestety mamy dwa wyścigi i Antosia tutaj e, pokazała kunszt jazdy. Poczekaj, ja się, ja się muszę zapytać, czy ona jest happy, czy nie jesteś happy? Antosia, powiedz, bo tak z boku patrzę, y, jak ci się jechało dzisiaj w Rajkowy?
Dobrze.
Jesteś zadowolona?
Tak.
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
Przyjedziesz za rok?
Tak.
Będziesz trzymać gazu?
Nie.
No wiesz co? <laughs> Ogromne brawa. Na miejscu drugim, kochani, Gerard Kozłowski. W klasyfikacji generalnej klasy S X pięćdziesiąt na miejscu pierwszym bezapelacyjnie Tymon Wisiński, numer siedem. Ogromne brawa. I tutaj wręczamy nagrody. Jest pan sołtys Jan Krajnik. W dniu swoich urodzin idą puchary i ostra koperta. To chyba zaproszenie na jakiś plac zabaw. No to się okaże później. W każdym bądź razie, drodzy Państwo, zapraszamy teraz wszystkich zawodników klasy S X pięćdziesiąt tutaj na podium, w okolice podium. Zrobimy sobie zdję-, pamiątkowe zdjęcie oraz wręczymy wszystkim uczestnikom e, puchary. Ogromne brawa i gratulacje e, dla wszystkich. E, cała drużyna S X pięćdziesiąt zapraszamy tutaj e, na podium.
Ja cię kręcę.